Witamy w studiu Głos24. Witam Państwa Marzena Gitler. Naszym gościem jest dzisiaj pan europoseł Adam Jarubas z Koalicji Europejskiej, który też reprezentuje Europejską Partię Ludową.
Dzień dobry.
Witam pana.
I Polskie Stronnictwo Ludowe.
Oczywiście, tak. Pracuję też w Komisji Ochrony Środowiska Naturalnego, Zdrowia Publicznego i Bezpieczeństwa Żywności oraz m.in. w Komisji Przemysłu, Badań Naukowych i Energii. Panie pośle, no nie sposób nie zacząć od emocji, którymi ostatnio byliśmy świadkami. Chodzi o mundial. Czy pan kibicował i komu? Czy dobrze pan typował?
Oczywiście, że tak. No oczywiście wielkie emocje i przede wszystkim finał, dramatyczna końcówka. Przyznam szczerze, że kibicowałem Francji, no ale trzeba uczciwie powiedzieć, że Argentyna była najlepszym drużyną tego turnieju. Cieszymy się, że Polska wyszła z grupy, tak? Długo czekaliśmy na to, pewnie oczekiwaliśmy więcej po zawodnikach. Brakło pewnie trochę ducha, trochę zgrania. No, najważniejsze jest to, że zagraliśmy na tym turnieju i liczymy na to, że pewnie wszyscy, że i sztab szkoleniowy, i sami zawodnicy wyciągną z tego wnioski i na kolejnych turniejach będzie co najmniej tak jak teraz, czyli lepiej.
Pierwszy raz ten turniej jednak wywołał też taką dużą polityczną dyskusję, zwłaszcza o sytuacji kobiet, o sytuacji kobiet w krajach arabskich. Tutaj też aż prosi się o to, żeby wspomnieć, jak bardzo ważne są takie organizacje jak choćby Unia Europejska, żeby wywierać presję, żeby mówić o tej sytuacji. To jest często niedoceniane.
Dokładnie tak. No, dowiedzieliśmy się przy okazji też, że ta infrastruktura, stadiony, wszystko powstawało też przy często niewolniczej pracy ludzi z różnych części świata. Katar jest najbogatszym per capita, czyli na mieszkańca krajem świata, ale no, pewnie nie wszystkie standardy takiego państwa demokratycznego, do jakich my się przyzwyczailiśmy, były tam respektowane, więc na pewno taka impreza jest dobrą szansą, żeby nagłaśniać to. Unia Europejska no też przy okazji miała taki element pewnego skandalu, bo okazało się, że jedna z wiceprzewodniczących parlamentu była gdzieś uwikłana, nie wszystko jeszcze wiemy, w lobbowanie na rzecz tego państwa, pewnie tworzenie jakiegoś klimatu, być może promowanie gospodarcze interesów tego kraju w Unii. Także to akurat nie jest najlepszy przykład tego, co Unia może zrobić na rzecz promocji tych dobrych praktyk praw człowieka, wolności, równości płci, ale sama impreza na pewno była udana, duże pieniądze, olbrzymie pieniądze, promocja tego kraju pewnie też, ale zwrócenie też na te problemy, które jeszcze w tej strefie świata występują.
No, ten rok był wyjątkowo trudny, bo przede wszystkim wojna. Już niebawem będzie rok, jak ona trwa.
No ale też w związku z tym pędząca inflacja, kryzys energetyczny. Jak Pana praca w Europarlamencie układała się w takim trudnym okresie? Nad czym Pan się koncentrował?
No to był dla nas wszystkich bardzo trudny okres. Przede wszystkim patrzymy na bohaterski naród ukraiński, który dzielnie stawia czoła brutalnemu najeźdźcy, mordercy, jakim jest Putin, w imię swoich imperialnych tylko ambicji, celów morduje ludzi, morduje dzieci, ostrzeliwuje infrastrukturę cywilną, nie tylko tę strategiczną, ale przede wszystkim to jest też mierzenie się dzisiaj, jak pomóc Ukrainie, jak poprzez kolejne etapy sankcji dotknąć agresora. Już dzisiaj widać, że te kolejne fazy sankcji rzeczywiście są dla Rosji odczuwalne. Mam nadzieję, że doprowadzą do gruntownego osłabienia na wiele, wiele lat gospodarkę rosyjską. Natomiast no, rzeczywiście to, co się dzisiaj dzieje, to jest rzecz straszna. Dlatego Unia Europejska po raz kolejny uchwaliła już taki pakiet pomocowy, 19 miliardów euro. Na razie w postaci pożyczki, myślę, że to będzie w dużej części pożyczka umorzona. To będzie taki impuls do tego, żeby odbudowywać Ukrainę, wzmacniać to państwo, które dzisiaj bardzo mocno zawalczyło swoją tożsamość, podbudowało krwią ludzi, którzy tam giną, również za naszą wolność. Ale ta kwestia, o której Pani wspomniała, czyli koszt energii, to jest wielkie wyzwanie dla wszystkich krajów europejskich, stąd to jest też coś, co przekracza możliwości skutecznej odpowiedzi jako pojedyncze państwo. Dlatego uchwaliliśmy chociażby elementy Unii Energetycznej. Możliwe są wspólne zakupy gazu. Tego nie było do tej pory. To pewnie przełoży się za moment na lepsze ceny, bo musimy szukać alternatywnych źródeł. Unia chce się odciąć na stałe od rosyjskich dostaw węgla, gazu, ropy. Ustaliliśmy sobie, że do 27 roku mamy w ogóle zrezygnować z wszelkich dostaw surowców. Niektóre państwa nie chcą z tego rezygnować, więc to uchwalanie tych pakietów sankcji no, czasami zajmuje dużo czasu. Ludzie mogą zadawać pytanie, no dlaczego nie można jednego pakietu sankcji dotkliwego, ale aż 8 kolejnych wersji. Natomiast no, to jest uzgadnianie wewnątrz Unii pomiędzy tymi 27 państwami. Unia wprowadziła takie rozwiązania, jak chociażby taki windfall tax, czyli podatek od nadmiernych zysków tych koncernów energetycznych, które rzeczywiście się wzbogaciły paradoksalnie właśnie najwięcej na kryzysie, po to, żeby zmusić je do wpłat do budżetów państw członkowskich, nie do budżetu Unii, po to, żeby właśnie można było osłonić mieszkańców firmy w postaci takich specjalnych tarcz antykryzysowych. To się dzieje, ta dyskusja o kolejnych elementach, które mogą pomóc mieszkańcom, trwa.
Natomiast już widać, że paradoksalnie Putin chciał szantażować Unię tym kryzysem, a doprowadził do bezprecedensowego zjednoczenia Unii dzisiaj wokół pomocy Ukrainie, ale też szukania dobrych odpowiedzi na takie kwestie jak inflacja i kryzys energetyczny.
No właśnie był taki moment, kiedy my również mogliśmy obawiać się o swoje bezpieczeństwo, zwłaszcza na początku. Nie było wiadomo, czy Ukraina się obroni. Nie było wiadomo, czy ta wojna nie przeniesie się za chwilę na nasze granice. No ale jednak okazało się, że te pakiety, te układy, w których my jesteśmy, NATO, Unia Europejska, że są też dla nas bardzo ważną gwarancją bezpieczeństwa.
Dlatego dzisiaj powinniśmy cementować te relacje międzynarodowe, w których jesteśmy, te właśnie sojusze takie jak NATO, jak Unia Europejska, bo cóż byśmy znaczyli w pojedynkę, gdybyśmy dzisiaj nie byli? Jak wyglądałoby bezpieczeństwo Polski? Więc naszą racją stanu jest umacniać, a nie rozsadzać od środka. Niestety, jak to obserwuje się chociażby w przypadku Unii Europejskiej, gdzie ambicją naszych rządzących jest właśnie pokazywanie mankamentów i takie wewnętrzne dezintegrowanie tej struktury. Myślę, że w tym momencie zwłaszcza powinniśmy sobie zdawać sprawę, jak ważne jest budowanie jedności, pokazywanie, że Unia może podejmować szybko decyzje, też odpowiadać przez to skutecznie na szantaż Putina. Do tej pory Unia była ociężała, często jakaś dyrektywa to zajmowała 2 lata, żeby ją przyjąć. Dzisiaj to już jest kilka miesięcy, to i tak dużo, ale to widać, że jakiś proces też modernizacji wewnętrznej nastąpił, no i to ma kolosalne znaczenie dla naszego bezpieczeństwa.
A przyznam, że obawiam się o to, że ta kolejna kampania wyborcza prowadzona przez PiS, prowadzona przez rządzących, to będzie kampania antyunijna, no bo na tym najłatwiej jest zbudować pewne poparcie. Ciągle słyszymy takie, a nie inne wypowiedzi z ust prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Jak pan się w tym odnajduje jako europoseł?
Mnie to, mówiąc po ludzku, wkurza. Bardzo mnie to denerwuje, że prezes, który ma może jakieś własne obsesje, tak, wspomina jakąś wizytę w latach 70. w Wiedniu i mówi, co ja tam widziałem, to nawet nie chcę mówić. Tak? On nie lubi Zachodu, on nie lubi Unii Europejskiej, no ale to jest jego problem. Tak? Nie powinien przekładać własnych psychologicznych jakichś może odczuć na konkretną politykę, która dotyczy milionów Polaków. Tak to przekłada się chociażby na blokadę środków europejskich. Dzisiaj mamy zablokowane środki z KPO i z budżetu wieloletniego, tylko przez taki upór, żeby nie przywrócić tych sędziów, którzy za karę, bo nie byli posłuszni rządowi, zdecydowali się podjąć jakieś tematy po to, żeby je rozstrzygnąć. Nie chcąc przyjąć takiej reformy Sądu Najwyższego, tej Izby Dyscyplinarnej, która byłaby uznana przez Trybunał jako niezawisły sąd. I tylko dla takich właśnie realizacji swoich jakichś obsesji blokują Przyjście do Polski znaczących środków, które by kapitalnie wpłynęły na kondycję naszej gospodarki, poziom inwestycji, ustabilizowanie inflacji, też poziom odsetek, jakie płacimy za pożyczanie pieniędzy na zewnątrz, po to, żeby zrównoważyć budżet, bo nagle z 2% na 9% nam skoczyły oprocentowanie obligacji, które są emitowane przez Polskę. Więc to tak naprawdę przekłada się już na takie po prostu łamanie interesu narodowego w imię tylko swoich politycznych jakichś frustracji. No to rzeczywiście jest może wygodne, tak? Bo Kaczyński lubił mieć zawsze jakiegoś wroga. Jak nie ma wroga, to był chory, tak? To trzeba było go wymyśleć. Albo byli ludzie LGBT, albo sądy, albo nauczyciele, na których można zrzucić, tak? Siebie sytuując jako bohatera, a innych pokazując jako tych wrogów, zaprzańców. Więc to jest strategia, która prowadzi donikąd, bardzo mocno nas dzieli jako Polaków. O to mam największe pretensje do PiS-u, że doprowadził do bezprecedensowych wykopania rowów pomiędzy Polakami, nawet pewnie przy Wigilii lepiej nie zaczynać tematów politycznych, bo się może skończyć awanturą. Ta władza niestety pogłębiła te podziały.
Jaka jest w związku z tym odpowiedź PSL-u? W sobotę 17 grudnia widzieliśmy na spotkaniu koalicyjnym, którym pewną kampanię rozpoczął prezes Kosiniak-Kamysz, także Hołownię.
To akurat było spotkanie, które pokazuje, że obaj panowie reprezentujący różne środowiska rozmawiają ze sobą, bo dzisiaj no, naszą ambicją jest to, żeby skończyć z tymi złymi rządami. W październiku pewnie będziemy mieli wybory parlamentarne i chcemy zaoferować pewną filozofię uczciwego państwa. Tak zresztą nazywa się nasz pakiet, który zaproponowaliśmy, Uczciwa Polska. Tam są trzy elementy, trzy grupy, które naszym zdaniem dzisiaj najboleśniej odczuwają skutki kryzysu, czyli osoby starsze, zwłaszcza takie, którym zmarł współmałżonek i chcemy im dać ten element właśnie pobierania oprócz własnej emerytury również połowę emerytury współmałżonka, bądź 100% tej korzystniejszej, po to, żeby chociażby w rolniczych rodzinach, gdzie te świadczenia często nie przekraczają 1200 zł, kiedy taka osoba zostaje sama, no trudno sobie wyobrazić życie. Jest taki element godności dla tych ludzi. Kwestia młodych osób, tak? Widzimy, że 500+ jakkolwiek istotne społecznie, to demograficznie nie zdaje egzaminu. Nie mówimy o tym, żeby go zlikwidować, broń Boże, ale trzeba wesprzeć tutaj dodatkowy komponent i polityka mieszkaniowa. Dzisiaj problem przy tych cenach do mieszkania, do wybudowania domu, ze sprawą właśnie wzrostu cen materiałów budowlanych, usług. To jest coś, co warunkuje w ogóle, że część młodych pewnie zastanawia się, czy wziąć ślub, czy właśnie zakładać rodzinę. Więc proponujemy 100 tysięcy do wkładu własnego złotych dla młodych ludzi. Dodatkowo ze stałym oprocentowaniem kredyt mieszkaniowy na 2%. No i proponujemy również, żeby osoby, które pracują, prowadzą własne biznesy, albo właśnie pracują gdzieś na umowę, ale mają jakąś dodatkową opcję, że mogą coś dorobić, żeby nie płaciły dodatkowych składek ZUS-u, podatków od tych kolejnych źródeł przychodu, żeby w ten sposób im ulżyć. No ale wracając do tego spotkania z Hołownią, z Szymonem Hołownią, chcemy zaoferować Polakom jakąś alternatywę. Nie to, co mieli do tej pory do wyboru, czyli dwa zwalczające się bardzo silnie bloki, czyli blok PiS-u i Platformy, bo to pogłębia te podziały właśnie. To służy tym dwóm blokom. My chcemy zaoferować, żeby tak jak PSL robił to wielokrotnie, będąc w różnych koalicjach, prowadzić pewien element tonizowania, racjonalności, odejścia od skrajności, od takiej wojny ideologicznej, bo ona jest zarówno bardzo zła w tym wymiarze takim ultralewicowym, jak też w tym bardzo mocno prawicowym, gdzie inni ludzie się źle czują wtedy w naszym kraju. Więc chcemy zaoferować taką wersję uczciwej, normalnej Polski i takiego zdrowego centrum. Mam nadzieję, że to się nam uda zbudować, że to będzie dobra oferta dla Polaków, która przekona ich właśnie do naszego projektu.
Ruszacie Państwo w teren, to w Małopolsce zaczęło się od Limanowej, ale też będą spotkania kolejne w Tarnowie. Czy będzie można tam Pana spotkać?
Ale oczywiście to jest też mój okręg, to nie tylko świętokrzyskie, ale w Krakowie jestem często. Kraków, województwo małopolskie jest bardzo duże. Niedawno odwiedziła mnie grupa wycieczkowa w parlamencie, świetni ludzie, również z Wadowic, z Dąbrowy, z Podhala, więc Małopolska, wspaniały region, będziemy się spotykać w wielu miejscach.
No to jeszcze trzeba powiedzieć, że takim prezentem na podsumowanie tego trudnego roku, może takim na przełamanie tych trudności, jest 264 miliony euro, które Małopolska może dostać z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Niektórym to nic nie mówi.
To są dodatkowe pieniądze, oprócz tych, które marszałkowie otrzymują na 7 lat, to są miliardy złotych. Tutaj dodatkowy miliard złotych Małopolska dostanie z tego tytułu, że jest jednym z regionów, gdzie funkcjonują kopalnie jeszcze, ale na skutek tej transformacji energetycznej, redukcji zużycia węgla, no, te regiony odczuwają skutki tej transformacji, więc ten mechanizm ma wspierać przedsiębiorczość, dawać ludziom jakąś dodatkową możliwość aktywności gospodarczej, też właśnie finansować przechodzenie na odnawialne źródła energii, więc ten dodatkowy miliard, nieskromnie powiem, że trochę za tym lobbowałem jeszcze wówczas z marszałkiem Urynowiczem, zwracając uwagę, że trzeba trochę zmodyfikować ten projekt, który Małopolska przedłożyła i dzisiaj cieszę się, że ponad miliard złotych dodatkowo dla tego pięknego regionu na te ważne cele trafi.
Spotykamy się tuż przed świętami. Jak wyglądają Pana święta? Czy zwykle jest Pan w Brukseli, ale czy spędzi je Pan w kraju z rodziną?
Myślę, że jak wielu Polaków jesteśmy bardzo zabiegani w tym okresie przedświątecznym. U mnie rzeczywiście żona wzięła na siebie znakomitą większość przygotowań, ale oczywiście też przyłączam się do sprzątania, jeszcze na pewno do przygotowywania też potraw.
Widziałam Pana z szuflą odgarniającego śnieg.
Oczywiście, że tak, ubierałem wczoraj choinkę z synem, więc jakiś taki mój skromny wkład, ale przede wszystkim na pewno wykorzystam ten czas do spotkania z rodziną, z dziadkami. Te wartości są dla nas bardzo istotne, pewnie jak dla całej Polski.
No, z pewnością wykorzysta Pan też to spotkanie, żeby życzyć czegoś swoim wyborcom, Małopolanom.
Oczywiście, że tak, dlatego korzystając z tej okazji, szanowni Państwo, zdrowych, dobrych świąt dla wszystkich, dla Waszych rodzin. Niech będzie biało, ale przede wszystkim, żebyście mieli radość i ciepło w sercu.
No my też Panu życzymy wszystkiego dobrego i jak najczęstszych wizyt w naszym studiu.
Dziękuję bardzo. Wesołych świąt.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.